Słuchajcie, kochani, oglądałem wywiad y, pana Waldemara Żut- Żurka dla Onetu i jest naprawdę grubo, nie? Y, Jasno powiedział, że nie odpuści sprawy wyborów prezydenckich. Zostaną przeliczone głu- wszystkie komisje, które, y, które zostały y, jak gdyby nominowane do, do przeliczenia ponownego, ale również zasugerował, że e, eksperci sugerują jeszcze dodatkowo chyba czterysta komisji do, do, do przeliczenia i aplikacje Mateckiego i Czarnka, słuchajcie. Także to, to jest najważniejsze, nie? I także szambo zaczyna się rozlewać pomału, nie? Także i on powiedział, że nie odpuści tego, przeliczy wszystko i, i, i no po prostu nie odpuści tego, nie? Yy, se- Zobaczcie ten wywiad, bo warto dla Onetu. Yy, I, i no i co? No i jest dobrze, jest dobrze. No naprawdę robi wrażenie, nie? Ten gościu to naprawdę mi, mu- minister Żurek to no jest gruby zawodnik, nie? Po prostu, także no pis, pisiury, kurde, to no cienko macie, cienko macie, nie? Dobra, słuchajcie. Pozdrawiam was, kochani. Trzymajcie się. Yy, pamiętajcie o subskrypcji i tutaj macie w, pod tą grafiką wszystkie moje filmy. I co, możecie, możecie wejść tam, również są dwa linki na TikToka, mo- na tego, na YouTube'a mojego i na taki portal Buy Coffee. Możecie mi tam kawkę postawić za piątkę czy, czy za dyszkę. Blikiem nawet możecie wysłać. Także wysyłajcie te filmy dalej, nie? No, s- jest dobrze, jest dobrze, słuchajcie. Trzymajcie się, na razie, hej.